Spędzam dzień jak influencerzy. W tym odcinku to influencerzy zadecydują, jak spędzę dzień. Napisałam do kilku osób o konkretne aktywności, które muszę wykonać. Zacznijmy od śniadania.
Dzień doberek, dzień doberek, O G Marceli z tej strony. Słyszałem, że Emilka chciała, żebym przygotował dla niej śniadanie, które jem codziennie bądź co jakiś czas. Popisowe danie, no, nazywam to po prostu śniadanie mistrzów. Potrzebny nam jest kawałek pizzy margarita. Może być taka z żabki. Tutaj na dowód jest już zjedzony kawałek i to wczoraj na śniadanko. Drugim składnikiem, kochani, jest Nutella. Otwieram sobie taką Nutellę. Czemu ona stała w lodówce? Jest cała twarda. Skrobiemy. Będzie to śniadanko na słodko. Smarujemy taki kawałek. Słodko-słone tak zwane. Czekaj, zrobię to jak dziewczyny. Mniej więcej tak to się prezentuje, kochane. Dobrze to zrobiłem? Zarąbiście bym powiedział. Pachnie cudownie, po mistrzowsku. No i teraz słuchajcie, creme de la creme. Potrzebne nam będą śledzie w śmietanie. Tak, żeby właśnie na tej margaricie pojawiło się coś pożywnego. No bo w końcu co? Same węgle, tłuszcz, ser. Potrzebna nam jest wartość odżywcza, kochani. Ja tak naprawdę nawet nie lubię śledzi, ale słuchajcie, nie zawsze się lubi, co się ma. Czy jak to się mówiło? Jeszcze lubię to polać ketchupem, ale nie wiem, czy mam ketchup. Do wyboru, do koloru. Ketchup łagodny, ketchup pikantny. Postawię dzisiaj na wersję pikantną. Kojarzycie takiego gościa, co tak soli tako? Człowieku. Oh yeah. Proszę Państwa, tak właśnie prezentuje się śniadanie mistrzowskie. I takie właśnie śniadanko codziennie wjeżdża do mnie tutaj do żołądeczka. Emilko, życzę Ci smacznego. Cieszmy się razem moim ulubionym posiłkiem. Mm. Zwykle jem całe, ale już dzisiaj jestem trochę najedzony. Ale Emilka, mam nadzieję, że zjesz całe.
Po jego minie widać, że jest mu tak strasznie niedobrze. Szczerze, jeszcze jakby to była pizza z nutellą. Myślę, że pizza z nutellą nie będzie taka zła, ale śledzie? Nigdy, chyba nigdy nie zjadłam w swoim życiu śledzia i przysięgam, że nie mam ochoty. Strasznie nie mam ochoty tego jeść. No ale produkcja zaopatrzyła nas już w składniki. Pizza jest ciepła, także nie czekamy, aż wystygnie i będziemy przyrządzać ulubione śniadanko Marcela. Ja mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy jeszcze i, i że pokaże mi faktycznie, że takie śniadanko sobie codziennie je. Także nie czekając, przejdźmy już do szykowania. Mamy tak, kawałek pizzy, no to nie żałujemy Nutelli. Kto wpada na takie głupie pomysły? Ja myślałam, że wiecie, pójdę sobie na francuskie śniadanko. Croissancik jakiś z malinkami. Przejdźmy do najgorszego. Boże, nie oszczędzamy sobie. Ale na koniec idzie jeszcze keczupik. Idealne zwieńczenie śniadania. No i co, smacznego. Mamy blisko gdzieś toaletę i wodę i miskę.
Emilka, jeszcze ten kawałek ze śledziem.
Przysięgam, wy chcecie, żebym nie przeżyła tego odcinka.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Nie, dobra, wystarczy, to co wypluć. Śniadanie, jak widzieliście, pokonało mnie. Mam nadzieję, że coś lepszego przygotował dla mnie Czaro. Idziemy się przebrać.
Cześć widzowie, cześć Emilka. Słuchajcie, dzisiaj challenge ode mnie w postaci ubioru. Zróbmy coś niecodziennego, tak? Odejdźmy trochę od tego szablonu. Ubierz się, słuchaj, dzisiaj jako policjantka. A co to?
I tak się prezentuje mój outfit już w pełnej okazałości. Proszę o prezentację.
No nie czuję się zbyt dobrze tak naprawdę, ale lecimy.
Hejka, to ja najczęściej w formie deseru do picia biorę sobie matchę na mleku roślinnym z syropem truskawkowym, a do jedzenia sernik. Pozdrawiam wszystkich, buziaki!
To zadanie dostałam od Lenki, więc to jest kolejna przyjemna część tego dnia. Zapytałam jej, czy mam wybrać kawę czy maczę. Trzymałam kciuki za kawę, ale jesteśmy na maczy. Plusem jest to, że to jest moja ulubiona macza, ponieważ jest z truskawkami, ale niestety Lenka zawsze maczę pije na mleku owsianym. Nienawidzę mleka owsianego. Z plusów też do tego kazała mi wziąć sernik, także fajnie, ale to jest sernik maczowy, więc tutaj tylko taki był. Więc będziemy testować baskijski sernik z maczą. O, te truskawki zabijają ten smak. I spoko w sumie. Ciepła macza nie jest zła, ale będę miała energii po tej maczy. I czas na najważniejsze. I sernik baskijski powinien się tak rozpływać, co nie? Że oby nie było czuć w tym maczy. Mmm. Jest taki słodki, nie czuć w ogóle maczy, jest mega dobry. Nigdy nie wybrałabym w restauracji sernika, ale ten jest mega smaczny, serio. Jako że lecimy do kolejnego zadania, nie zdążę jej wypić, to bierzemy ją ze sobą. Nie powiem już, że operatorzy polecali, żebym wzięła ją w tej szklance, ale nie jestem taka, więc kupiłam elegancko kubeczek. Kolejne zadanie jest od Postiego.
No dzień dobry. Zadanie ode mnie będzie następujące. Jako że mamy już jesień, w takim jesieniarskim tematem jest na przykład robienie ciasteczek, to moje zadanie będzie inspirowane ostatnimi trendami na TikToku, które widziałem, takimi dobrouczynkowymi, i będzie polegało na tym, żeby zrobić ciasteczka, do których wymyślisz jakieś fajne, miłe, motywujące liściki, takie z dobrą intencją, i potem razem z tymi ciasteczkami rozdasz to randomowym osobom na ulicy. Powodzenia!
Miałam zdecydować o tym, co miłego dzisiaj zrobię dla innych. To zadanie mega mnie ucieszyło, bo ja bardzo lubię robić dobre uczynki dla innych, dlatego mam nadzieję, że dzisiaj pojawi się uśmiech na czyjejś twarzy, kiedy zobaczy babeczki, które upiekłam. Ponieważ chcieliśmy wykonać wszystko jednego dnia, dlatego produkcja podpowiedziała mi, żebym upiekła babeczki dzień wcześniej. Dziękuję Ci, Posti, za to zadanie. Dzisiaj zamieniam się w kucharkę, czyli moje ulubione zadanie. Ale nie podejmuję się wyzwania zrobienia ciasteczek, za to znam super przepis na babeczki. Jest jeden mały problem. Nie mam miksera, a ja wiem, że do tego potrzeba miksera, więc ja nie wiem, czy to będę w stanie wymieszać łyżką, no ale spróbujmy. Miska jest! Przechodzimy do przepisu. Na blaszce do pieczenia ustaw foremki, nie mam piekarnika. To jest pierwszy problem. Mieszankę do wypieku babeczek wsyp do miski, dodaj jaja, wodę, olej. Nie mam oleju. Nie ma takiego problemu, którego byśmy nie obeszli. Przynajmniej mamy tak, mieszankę. Mamy jajka, więc też jest dobrze. Mamy olej, więc teraz szklanka oleju, tak? Moim zdaniem ta szklanka ma czterysta mililitrów, czyli sto mililitrów to jest jedna czwarta, uwaga. I bez kitu ja będę to mieszać łyżką. Ej, wystarczy wymieszać łyżką. Ej, to jest dla mnie. Przysięgam, że zawsze jak robiłam w domu w Opolu takie rzeczy, to zawsze było, że mikserem, a tu jest realnie łyżką, więc produkcja pomyślała o mnie. Ludzie nie będą mnie oceniać, liczy się to, że zrobiłam je z sercem, prawda?
Teraz będziemy dodawać najlepsze. Będziemy dodawać czekoladę! Odsypać jedną łyżeczkę czekoladki, żeby później nią posypać. A resztę wsypujemy do ciasta. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. No i gotowe. Będziemy przelewać to teraz do foremek i piec. To na pewno nie powinno tak wyglądać. Ej, dobra, ja byłam wiele razy w życiu babeczki, to na pewno nie powinno tak wyglądać. Ja wiem dlaczego. Czajcie, że naprawdę nie można piec w okres? Sprawdźcie sobie w internecie. Pieczenie podczas okresu. Nie można piec podczas okresu, naprawdę. Można piec. To nie wyjdzie, poważnie wam mówię, że to nic z tego nie wyjdzie. O nie, ale grubo wygląda w tym GoPro jeszcze. Bo to jakieś dziwne teraz robią ciasto, no mieszać łyżką. Kto to słyszał? Dobra, git? Nic to nie zmieniło kompletnie. Nie będzie ze mnie aesthetic pinterestowej cukierniczki. O, tak się prezentują. Moim zdaniem pięknie, ale zobacz, jeszcze dodamy troszkę miłości. Mmm, ładnie, co? Fantastycznie się czuję, fenomenalnie. Wkładamy do piekarnika i bardzo ładnie się modlimy, żeby wyszły. Widzimy się za dwadzieścia minut. Witam was ponownie. Nasze babeczki o dziwo wyrosły i ładnie się zarumieniły. Zaraz wam pokażę, jak wyglądają, ale nie patrz do piekarnika. W ogóle to jest za mała blaszka jak na nie, więc one mają taki śmieszny kształt. Ej, ładnie, powiedz, że ładnie.
Ładnie.
Taste test zaraz zrobimy. Na pewno nie są surowe, na pewno są pyszne. Coś, czego boję się najbardziej, czyli że nasze babeczki okażą się surowe, więc sprawdźmy to. Wezmę jakąś taką nie najbardziej wypieczoną, tylko taką średnią. Ładnie wyglądają. To są minecraftowe babeczki, bo są kwadratowe. Zobaczmy, jak w środku już troszkę wystygły, więc można sprawdzić. I git, nie wyglądają jak surowe, jak już to tylko zakalec mają. Dobra, uwaga, test. Ciasto jest takie mokre, myślę, że na pograniczu zakalca, ale są dopieczone, no i są smaczne w sumie. Niektórzy nawet lubią zakalec, więc proszę się tutaj ze mnie nie śmiać. Także babeczki są gotowe. Teraz idę pisać miłe liściki i będziemy je pakować i efekt finalny zobaczycie już jutro. A oto produkt mojej pracy. Bardzo się starałam, babeczki zapakowałam specjalnie z takim różowym elemencikiem i w każdej babeczce jest dopisane miłe hasło. Tutaj na przykład jest napisane uśmiechnij się, dlatego mam nadzieję, że dzięki moim małym prezencikom dzisiaj ktoś będzie miał lepszy dzień.
Co to pani tak rozdaje?
A, jestem dzisiaj dobrym policjantem, nie to co wy. Dzień dobry, mam dla pani taki miły upominek z karteczką, tak. Bo widziałam, że ma pani taki piękny uśmiech, więc chciałam sprawić, żeby do końca dnia był taki piękny.
Tak po prostu?
Miłego dnia, tak.
Miłego dnia, dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, miłego dnia.
Co pani daje?
<laughs> Proszę bardzo, jak pani mają takie piękne uśmiechy, to żeby do końca tak dnia było, to taki upominek.
Twój uśmiech jest z policji. Policja, zobacz.
Ale ja jestem tą dobrą policjantką dzisiaj.
<laughs> Dziękujemy, dobry.
Miłego dnia.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę bardzo dla pań. Mam niestety już tylko jedna mi została, ale życzę miłego dnia.
Naprawdę? A zrobimy sobie zdjęcie.
Tak. Jasne. Ja dzisiaj jestem dobrą policjantką.
Ale piękną.
<laughs> Dziękuję bardzo. Ale super się robi dobre uczynki, ale mi miło szczerze, nawet to się wzruszyłam, było tak milutko. Mega fajne zadanie. Okazuje się, że jednak nawet to matcha ciasto i śniadanie nie było najlepszym zadaniem, tylko że myślę, że te dobre uczynki były tak fajnym punktem tego dnia. Widziałam tyle uśmiechu, ludzie tak pozytywnie reagowali na mnie. Jestem mega wzruszona i myślę, że powinnam częściej tak robić. Mega fajnie było, fajne doświadczenie. Dobra, zmieniam zdanie, są dwie rzeczy, które najbardziej kochają influencerzy i oprócz matchy jest to oczywiście nagrywanie piosenek. Więc teraz zadanie od Sheo, lecimy nagrać fragment piosenki. A nie ma osoby, która lepiej mi w tym pomoże, Niż Sheo. Tak się mówi, niż?
Nie wiem, jak się mówi, ale wydaje mi się, że są lepsze osoby, które mogły być w tym pomóc. Chociaż nie wiem, czy mam ci pomóc jeszcze.
Nie bądź taki skromny.
No, to nie jest skromność, to jest po prostu realizm. Słuchajcie, no jeżeli chcesz coś pośpiewać, to musisz... Ja w ogóle jestem Maciek, miło mi was widzieć na tym kanale, nigdy jeszcze tu nie gościłem. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze zagoszczę. Zaprosisz mnie? Przywieziesz mi jakiś fajny prezent?
Oczywiście, że tak. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie jeszcze zobaczyć Maćka na moim kanale.
Ale, ale koniecznie musi mi coś przywieźć, żeby nie było tak, że przyjeżdża z pustymi rękami.
Na pewno chcecie.
Moja propozycja jest następująca. Najpierw się rozgrzejesz wokalnie, a potem nagramy cover Mandaciku.
Nienawidzę tej piosenki, ale jako że jestem dzisiaj policjantką, to jest to idealne wyzwanie dla mnie.
Dobrze, bierzmy się do roboty. Rozgrzewka wokalna. Od tego zaczniemy.
Jak szczerze będziesz oceniać mój śpiew, to słabo to widzę.
No oczywiście, że szczerze. A co ty myślałaś? Nie ma taryfy ulgowej, moi drodzy. W życiu chodzi o szczerość. Jak chcecie dać konstruktywną krytykę swoim kolegom, to co mówicie? O, ładnie, ładnie ci poszło. Nie, mówicie...
Do dupy!
Na razie buczysz. Mm. No, powtarzaj!
A ja po nim, czy razem z nim?
Nie, razem z nim! No. Ale co to jest? To! Jesteś nisko, nie jesteś wysoko. Jesteś tu. Hmm, dawaj.
Ale to puść, puść.
Hmm. No, powtórz po mnie najpierw, żebyś wiedziała, co masz robić.
Dobra, dobra.
Hmm, hmm, to nie jest ten dźwięk.
Mm, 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 mm.
Hmm, hmm. No dobra, z tym ustawieniem gardła w każdym razie. Nie musi być poprawnie, grunt, żeby było. Jest okej. Jak mieliście kiedyś komara w sypialni, to jest mniej więcej ten dźwięk. No jest okej, nawet trafię w te dźwięki, jestem zaskoczony. Dajesz.
Mama, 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 mam.
No, nawet trafia. Zrób to.
<laughs> Ja nie umiem, bo ja nie umiem mówić i to jest powiązane z tym.
Zrób to.
Bo pani mi powiedziała, która mnie uczy śpiewać, że ja nie umiem tego robić.
Że co ci powiedziała?
Ona powiedziała, że mam tak trzymać, bo ja nie umiem tego zrobić. Poważnie ci mówię. I muszę tutaj tak trzymać.
No to trzymaj, no i zrób.
Ale nie mogę, jak tak patrzę. <laughs> Pokaż mi. Ale w tym dźwięku. Puść mi to.
Nie, dawaj, dawaj, najpierw na sucho. Ale z dźwiękiem.
Nie umiem poważnie, ale, ale pokaż, ale...
Ale będziemy mieli przeprawę. Widzimy się za czterdzieści minut. Ciśnij te poliki do środka, zrób tak o. Nie, ty nie masz się trzymać, ojejku, Matko Boska.
Dobra, dobra, patrz, patrz, patrz.
No i teraz? No nic, mamy to, nagrywajmy.
Zrobimy tak, że ty zaśpiewasz za mnie i ten, potem to puścimy, bo jest coś takiego jak zmiana głosu na damski. Ojej.
Zapłacisz mi za ten plugin?
Tak.
Okej.
No, to jestem z Maćkiem, jesteśmy już w jego studiu nagrań. Dobrze, że ja nie będę siebie słyszeć.
Powiedz coś do mikrofonu i powiedz, czy jeśli ciebie słyszysz.
O.
Będziesz siebie słyszeć, co ty myślisz, że nie będziesz?
Słyszę siebie. A wy słyszycie mnie przez mikrofon?
Nie, nie, my słyszymy ciebie z twoich ust.
A. A jaka piosenka idealnie pasuje do mojego stroju policjantki? To już posłuchajcie Maćka.
Śpiewasz partię refrenu.
Na pi.
Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności. Możesz go opłacić walutą miłości. Wręczę ci mandacik. To śpiewasz. Za przekroczenie piękności.
Ale masakra.
Kumasz? Jaki paraliż! Ona zaraz tu umrze. Czyli puszczam ci, a ty sobie śpiewasz.
Mhm. Trzeci mandacik za przekroczenie piękności.
Proszę, niech montażysta narzuci na to autotuna, bo ja nie, nie dam rady. Miłości. Ładnie, Maciek? Mandacik za przekroczenie piękności. Możesz go płacić w pełnej ciemności.
Dobra, gotowa do nagrywania? A wiesz, że ja będę miał, wiesz, że ja będę miał najbardziej, znaczy najlepsze twoje nagranie wokalne w historii i będę mógł z nim zrobić co chcę, zdaj sobie sprawę z tego.
No, nigdy nie byłam bardziej gotowa. Jest mi przykro trochę tego.
Cieszę się. Dobra, gotowa?
Mhm.
Tylko wiesz, nie zdupc tego, bo jak zdupcysz, to ja przerywam i robisz to jeszcze raz. Będziemy to robili do oporu, aż zemdlejesz.
Wiem, wiem.
A jak zemdlejesz, to cię podniesiemy i będziesz znowu robić.
Zdaję, zdaję sobie sprawę z tego, dlatego chcę to zrobić za pierwszym razem.
Musisz zrobić dobrze, to musi być potęga.
Wiem.
Muszę cię zagrzać do tego, do boju.
No.
Jesteś gotowa? Czujesz to?
Jestem gotowa. Nie. Wręczę ci mandacik.
Chcesz tego posłuchać?
Nie.
Nie, musimy tego posłuchać.
Strasznie nie chciałabym tego słuchać, szczerze.
Słuchajcie, wy nie będziecie słyszeli tego, co tu się dzieje.
O, jak dobrze.
Wy być może będziecie słyszeli już wystrojoną wersję, ale chciałbym, żebyś ty zrobiła pierwszą reakcję, sotę, bez instrumentala na to, co zaśpiewałaś.
O. A.
Co ty na to?
Nie.
I nie możesz zasłaniać twarzy. I musisz się patrzeć przez cały czas w kamerę.
Dobrze. Lecimy z tym. A ty też nie będziesz słyszeć tego?
Nie, ja nie będę tego słyszeć.
No to...
Tylko ty to słyszysz. Ja to usłyszę później.
Chwała Bogu.
Dobra, gotowa?
No. Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności. Możesz go opłacić walutą miłości. Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności. Możesz go opłacić w zupełnej ciemności. No to jest właśnie ten tak.
I teraz możesz dzięki temu z moim błogosławieństwem rozpocząć karierę wokalistki.
Dzięki, szczerze. Wiesz, nawet nie wiesz, jak, nad, jak natchnęło mnie to spotkanie.
Spoko.
Jestem teraz natchniona, wychodzę w świat jako piosenkarka.
Wiem, wiem. Ja wiem.
Lekcja po prostu nie do opisania, lekcja życia to.
No, nie do opisania to było, to prawda. Dobrze, super.
Ta dzisiejsza młodzież w ogóle niewychowana.
Więc tak, uważam po tej rozgrzewce wokalnej, że ty coś tam te dźwięki trafiasz. Jak słyszałaś mój głos, to się to cię myliło, więc mi się wydaje, że to dlatego. Że gdybyś miała sam instrumental i znałabyś ten top line, to byś zaśpiewała to nie, lepiej, na pewno.
O, mega miły.
Ale oczywiście i tak zaśpiewasz wybitnie, nie?
Mega miły jest.
No, mega miły.
Szczerze nie spodziewałam się tego.
No, gdybyś totalnie spartoliła tam rozgrzewkę wokalną i byś tam sfałszowała każdy dźwięk, to bym cię zjechał. Ale nie zrobiłaś tego. I nawet zaskakująco trafiała.
O, dziękuję.
Może ciebie będzie wokalistka za jakieś dziesięć piętnaście lat?
Mega motywacja, naprawdę, szczerze, nie spodziewałam się tego.
Co nie? Fajnie było się zobaczyć.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia dalej.
Dzięki. Jesteśmy już w parku trampolin, gdzie będę robić zadanie od Przemka Pro.
Cześć Emilka, mój challenge dla ciebie sportowy to jest nauczyć się robić salto. Możesz udać się na park trampolin, wziąć tam trenera, masz na to, nie wiem, godzinkę, maksymalnie dwie i naucz się robić salta samodzielnie. Ja nie umiem, więc chętnie zobaczę, jak ty to robisz. Elo!
I z całej listy zadań to zadanie, czyli zrobienie salta, przeraża mnie chyba najbardziej, przez to, że ja nawet jak byłam dzieckiem i na bungee wszystkie dzieci robiły salta, ja nigdy nie robiłam, ja się tak boję być do góry nogami, mega się boję, ale przeszliśmy do profesjonalistów, także będę miała dzisiaj specjalnego trenera, który spróbuje nauczyć mnie zrobić salto. Czy wierzę w to, że mi się uda? Kompletnie nie, ale spróbujmy. Ja pewnie tak głową zaryję w to i będę tak sam.
No właśnie po to mamy proste rączki, żeby nie zaryć głową, tylko żeby rączki zaryły.
Dobra, jestem gotowa.
Mhm, ja tutaj jestem. O to chodzi. Super, już trochę głowa uderzyła, czułem. Druga część salta, która nam się przyda, to jest naskok. Zrobimy go obunóż, to będzie trochę trudniejsze na planszy do wykonania, ale na trampolinie będzie dużo łatwiej, a schemat będzie ten sam. Staję sobie w jakiejś tam odległości od klocka, już teraz staję z rękami w dole. Próbuję wyskoczyć obunóż na tą linię, z której wcześniej skakałam i w trakcie tego skoku podnieść ręce do góry.
Jest za wcześnie rano, żebym ja ogarniała takie rzeczy, przysięgam. Mój mózg jeszcze się nie włączył do pracy.
Mam dużo zajęć z dziećmi, damy radę. Bardzo ładnie, za nogi złapałam.
Co zrobiłam źle?
Próbujemy zrobić fazę lotu. Co to znaczy? Chcemy się najpierw odbić od planszy, a dopiero potem położyć dłonie na materacu. Mhm.
Rozgrzewka już za nami i teraz przechodzimy do tej strefy, gdzie będę próbowała zrobić salto, więc poznajcie mojego trenera, który dzisiaj ze mną walczy, Jędrzeja.
To ja.
Ma dużo cierpliwości, także zostawcie dla niego lajka.
Skaczę do przodu, rączki do góry. I raz.
To już było salto? Moim zdaniem to już było salto.
To już było dużo wyżej. Bardzo ładnie. Jak jesteś gotowa, zrób jeden skok do przodu i znowu staramy się dolecieć aż tutaj. I z trampoliny, mając ręce w górze, próbujemy wskoczyć na górę na materac, na stopy. Bez żadnych obrotów, bez niczego. Po prostu tak, żeby wylądować i się zatrzymać. Raz, dwa i lecę. Żyję. Skaczemy sobie na trampolinie. Jak jestem gotowa, rączki podnoszę do góry, kładę je na materacu i jestem po drugiej stronie. Kładę rączki. Widzisz, wybija się tak wysoko, że nawet ręce się oderwały. O, to już była bardzo ładna próba.
Aaaa, czułam to.
Super. Nawet było pani za nogi. Już stopy były pierwsze. To jest ten moment. Mhm. Bardzo ładnie było do góry, tylko strasznie delikatnie machnęłam rączkami.
Wszyscy za kamery mnie mega motywują, że mi dobrze idzie i że mam spróbować zrobić na tylko jeden materac. Pan powiedział, że to się normalnie robi już naprawdę po długim czasie trenowania, no ale że mi dobrze idzie i wszystko widzi, że będzie bezpiecznie na pewno wykonane, bo gdzieś tam podstawy mam, bo kiedyś ćwiczyłam akrobatykę, ale nigdy nie robiłam salta. No i że możemy spróbować właśnie zrobić na tylko jeden materac, więc teraz będzie moja pierwsza próba. Mega się stresuję. Dobrze, że mam takie wsparcie i że wszyscy mi kibicują. No więc zaraz zobaczycie, jak mi poszło. Także próba generalna.
I zaliczone! Zadanie wykonane! Dzięki, Przemek, za takie cudne zadanie.
I lecę. Stoi! A, wygraliśmy to!
Tak, mamy to, piona. Wszystko dzięki mojemu instruktorowi. Dziękuję, Przemek Pro, za trudne wyzwanie, no ale przynajmniej pokonałam swoje lęki, także jestem z siebie dumna, że mi się udało. Teraz idziemy na jakąś nagrodę. No dobra, nagrodą to chyba nie można tego nazwać. Zresztą zobaczcie sami.
Guten Morgen, Emilka, z tej strony Kuba Paniczko, słuchaj. Ja żyję trochę jak taki student, więc moim idealnym obiadem są frytki mrożone, zrobione w airfryerze oraz warzywa na patelni, też zrobione w airfryerze, przeważnie niedorobione, więc trochę surowe, ale nie mam tych warzyw, więc nie pokażę. Plus sosik i to jest mój idealny posiłek, który zawsze jem, tak z pięć razy w tygodniu, bo nie mam czasu na nic innego, albo po prostu mnie nie stać. To obiad był Kuby Paniczko, pozdrawiam serdecznie.
Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy danie a la Kuba Paniczko i ja wiedziałam, pytając o zadanie, że Kuba nie da mi standardowego, klasycznego dania z restauracji, tylko że będę musiała przygotować coś sama. No i padło akurat na frytki z airfryera i na warzywa z patelni, także jest to zadanie na miarę moich kucharskich możliwości, więc cieszę się z tego. No i zobaczymy, czy wyjdzie mi tak pyszne danie, jak Kuba mówił. Let's go! Obiad z tych dwóch paczek. Cieszę się, że teraz przyszedł czas na jedzenie, że robimy to na koniec, ponieważ już zgłodniałam od tych wszystkich wyzwań. Tylko nie wiem, czemu Kuba nie je żadnego białka, czemu tu nie ma żadnego mięsa. Dam sobie na połowę trochę frytek, na połowę trochę warzyw. Szczerze nigdy tego nie robiłam, więc jestem ciekawa, czy to będzie moje nowe odkrycie. Nie potrafię tak tego robić, więc mam nadzieję też, że wyjdzie smaczne. Sypujemy. Tyle to dla produkcji też będzie. I bukiet warzyw do tego. Mamy tutaj brokułę, marchewkę i kalafior. Samo zdrowie. Trochę witaminek. Czekamy. Sprawdzamy, jak się mają, jak się ma nasz obiad. Ej, ja nie wiem, czy coś nie spaliło. Patrz. To jest spalone chyba. Ale pachnie, pachnie ładnie. To jest smaku. Wjeżdżamy w tą marchewkę, miała być niedopieczona, więc jest trochę twarda. Mega dobra. Kuba Paniczko jeszcze powiedział, że je to zawsze z sosami. Mój ulubiony sos to jest oczywiście ketchup łagodny, więc zaraz zobaczycie danie w pełnej okazałości, nałożone już sosem. I ja jestem pozytywnie nastawiona do tego obiadu. Uważam, że to jest mega spoko obiad, szczerze. I tadam! Danie gotowe. Ja lubię, jak coś jeść ketchup z daniem, a nie danie z ketchupem. Wygląda to mega apetycznie, szczerze. Brakuje tutaj właśnie mięsa, ale git jak na danie studenckie, ale Kuba Paniczko. Uważam, że to jest bardzo w porządku potrawa. Taste test! Smacznego dla mnie. Plus jest taki, że ja naprawdę nie jestem wybredna co do jedzenia. Przysięgam, że ja mogę na obiad nawet zjeść tosty i będę zadowolona. Także dobrze, że padło na mnie. Kosztujemy jeszcze fryteczek, które są chyba niedopieczone. One smakują w stu procentach jak takie festiwalowe, koncertowe z takiej budy. Przysięgam, czuję ten smak, ten ketchup plus te frytki, czuję się teraz, jakbym była na festiwalu. Czyli mega na plus. Nice.